Już.
Hej, dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić dużego koka.
Wypełniacz do koka.
Będzie to bardzo prostym sposobem. Potrzebujemy dwie gumki.
Dobra, to pokażemy, jak zrobić takiego koka. Takiego o.
Takiego lub mniejszego.
No właśnie, zależy, kto ma jakie włosy. Dobra, to pokażemy Wam, jak zrobić wypełniacz ze skarpetki. Bierzemy skarpetkę i obcinamy tutaj na tej linii. Dobra. Jak widzicie, powinno się otwierać Wam tu i tu. Przepraszamy. Dobra. To zwijamy.
Wbijamy. Tak, żeby wyszła taka bransoletka.
Dobra, Dalej bierzemy drugą skarpetkę. Jak ktoś chce, oczywiście nie trzeba dawać słów. I przewijamy tak na drugą stronę, tak w połowie. I zawijamy.
Zakładamy to.
Wtedy moim zdaniem wyjdzie grubsza.
I ładniejszy kok. Jessica zaraz pokaże efekt końcowy.
No właśnie, czekajcie, bo mi się zaplątało. Dobra. To wychodzi nam takie coś. Teraz przyjdzie tu moja siostra i pokażemy na jej włosach, jak to zrobić. Potem pokażemy także na Julii i na moich. To oczywiście musimy mieć już czesane włosy. I potem robimy kucyk do góry. Wysoki. Jak to chce.
Ładniej wygląda wyżej.
Mamy kucyka. Wkładamy nasz wypełniacz we włosy i rozprowadzamy. Zakrywamy. I spinamy gumką.
Z reszty włosów można zrobić warkoczyka i owinąć lub po prostu normalnie owinąć wokół koka i zapiąć to suwkami. Jak kto woli.
Czekajcie, bo ona ma takie włosy, że Na Julii wyjdzie to lepiej. Dobra. I wyszedł nam taki okok. Jak widzicie, zostały jej tutaj włosy, można je taką sówką zapiąć, tak jak ja to zrobię. Lub zostawić.
Jak to wolisz.
O tak. I mamy takie. Wygląda tak.
Dobrze, to wszystko, Nikola, możesz już odejść.
Możesz iść. Teraz pokażę, jak to zrobić.
Większego zrobić koka. Ale co będzie trochę więcej potrzebnego? Na pewno będą potrzebne...
Ja wzięłam takie ocieplające, jakby to powiedzieć, takie, jak to się nazywa, Julka? No takie coś na nogi ocieplające. Opa. I takie dwie pary zwinęłam. I dobra, teraz Julka na mnie pokaże, jak to zrobić.
Czekaj, pokażemy najpierw, jak je zawinąć, bo oczywiście to jest trudniej zrobić.
Nie, to jest trudne. Chcę, żeby zrobił za tym czasem wysokiego koka.
Tak jak przedtem zawijamy to, prawda? Na początku wychodzi tak jakby takie kółeczko, troszkę ładniejsze i większe oczywiście. Potem tak jak Julka mówiła, dajemy to do środka, tak jakby na środek. Okay. Potem to znowu zawijamy.
Kurde. Ale krótki zostaw.
Tak o, dobrze. I teraz znowu robimy o tak o. I wychodzi nam o taki wypełniacz, takie kółeczko.
No już.
Jessica tymczasem sobie robi takiego kółka. Okej. Jest duży. Więc
Czekajcie, bo mnie nie widać.
nakładamy, prawda? Dobrze. I rozprowadzamy to. Można sobie to poprawić, komu nie wyszło, w trakcie robienia koka, bo to najlepiej zauważać. O, i teraz rozprowadzamy tak, żeby nie było widać. Ja wezmę bardzo dużą gumkę, żeby to zawiązać. Będzie to bardzo trudne, bo nie ma aż takich dużych gumek.
Okej. Wyszedł kok. I teraz resztę włosów robimy z nimi to samo, tak jak przedtem mówiliśmy.
Ale ja te włosy biorę i wsadzam do gumki. I niekiedy mogą być widoczne, a niekiedy nie.
Wstawiamy. Zaraz zobaczycie efekt końcowy.
O, tak samo możemy to spiąć stópkami. I ten kok jest taki duży. Trochę śmiesznie w nim wygląda.
Ponieważ ona ma małą twarz, ale ten, kto na przykład jest już starszy i w ogóle, na pewno będzie ładnie wyglądało. Jeżeli chcecie, możecie kupić mniejsze te skarpety i spiąć sobie je i sobie normalnie zwinąć i będzie akurat tak, jak wy chcecie.
Albo po prostu kupić już zrobiony wypełniacz. Ale to jest łatwiejszy sposób.
Ale to jest
Dobra. I na razie ten kok powinien mieć dziurkę w środku, jakby co. Dobra. To na razie.
Pa.
Pa.